Zaczynamy przodzik. Tu klombik będzie jeden, tu chodnik, tu drugi klombik. Tu magistrala, odwodnienie. Gdzieś tam, tam. Zasypujemy to drobnicą. Zagęścimy ten burdel, musimy stąd zabrać. I to też pójdzie do skucia. Kawałek, tu jest taki najazd. Musimy go zlikwidować. To. Moment i będzie koniec. Aha, jeszcze schody do rozprucia. Dzień dobry, witamy stałych, jak i nowych widzów w drugiej części klinkieru. No niestety, druga część nie udało się. Znaczy można by zrobić to w jednej części, jednak czasowo prawie miesiąc. Sporo czekania, nic po drodze nie było ciekawego, żeby wrzucać. I tak majster mówi, zaczynamy przód. Zasypujemy gruzami, jakimś drobnicą, zlewamy wodą, zasypujemy później to tłuczniem. Oczywiście będzie też ochrona zagęszczarką. Tu były już takie dziury, bo te klomby były zieleni, to już drzewka macie. Te klomby sięgały dalej, bliżej schodów. Tak tu chodnik się kończył pod kamerą. Do tego miejsca widać te wnęki sięgały. Do tego miejsca były klomby. Jednak gdy samochód tam stanie na podjeździe, tu się robi ciasno i teraz widać, jak majster tam zaczął od narożnika. Krawężnik wstawił obrzeże. I tu będzie o tyle szerzej. I zobaczcie teraz, co majster zrobił. Jest gorąco, jest ciężko zlać podsypkę, jeżeli piach jest w miarę suchy, podsypkę piaskowo-cementową, żeby cały opór obrzeża, który był zasypany, żeby zlać go wodą, żeby on się cały napił. A powinien się cały napić. W taką pogodę, o tu jest miejsce, chwilami 28 stopni. Moment to ładnie wiąże, ciągnie, także wstawiamy obrzeże. Jeszcze przed zasypaniem zlewamy wodą i dopiero zasypujemy i też zlewamy wodą. A na końcu i tak musimy to zlać, i tak zlać, nieważne czym to zasypujemy, betonem, podsypką czy czymkolwiek tam robicie. Bo chodzi o estetykę. Obrzeże jest zlane, wszystko już wszędzie jest czysto. A nie ma tak właśnie, ziemi nie zostaje, piasek nie zostaje. Wszystko zostawia ślad na obrzeżach. W ogóle na każdym betonie, kostki, obrzeżach, wszędzie zostaje ślad. Tu to samo, dróżka do śmietnika. Zasypujemy gruzy, pozbywamy się wszystkich twardych gruzów. Mówię oczywiście twardych, nie wrzucamy jakichś tam śmieci. Tutaj to, co mówił majster na początku, do skucia. Tam był kiedyś planowany garaż, nie wyszło, wyszedł pokój, najazd został, bo już było wybetonowane. I tu widzicie po lewej stronie te wszystkie zasypki, co były robione. Na to poszedł drobny tłuczeń. Wszystko było zagęszczone zagęszczarką.
No bo czym może być zagęszczone? Tu majster zaraz zlewa, tam była ścinka robiona przy murze. Fundament trzeba było lekko odciąć. Podmurówka była dalej jak bloczek tego ogrodzenia. Żeby kostka ładnie przylegała do płotu, musiało być to ładnie wycięte. Wiadomo, trochę kurzawy, zlać można zawsze. I tu jedziemy. I jedziemy na piasku. Podbudowę robimy tak, żeby piasku było 3, maksymalnie 4 cm. 3 dlatego, że nam rurki, mamy najcieńsze rurki, jakie mamy, mają 3 cm średnicę. I coś musi być miejsca, żeby ładnie tą rurkę ustawić. Dobrze, że tutaj te powierzchnie nie są jakieś gigantycznie duże, że mamy idealnie płaski stół i wszędzie jest na styk. Wtedy jest kombinacja z rurkami. Piach ładnie musi być zagęszczony wszędzie, bo piach zeskrobiemy, drapiemy go, ścinamy. Musi być górna warstwa ścięta, nie może być dosypywana. Podsypka zwiąże, piach nie wiąże. I tu majster zaczyna od rogu. I to jest cały plac, tu się zaczyna. Cały wzór placu, który będzie, zaczyna się od tego chodnika, od tych prostych przy wejściu. Musicie sobie, może nie wymierzyć, zadać pytanie, gdzie ma być, kurde, początek całego wzoru? Czy przy wejściu, czy przy garażu, czy może od linii ogrodzenia. Gdzie to będzie najkorzystniej dla oka? I tu widać te ząbki, które wyszły, tam gdzie wiaderko stoi. To jest cała linia. Tu było wymierzone na chodnik, na szerokość. Tam majster placek ułożyli i tu ustawiamy rurki. To jest wejście do śmietnika. Tu po lewej stronie, gdzie łata leży, to jest ciągłość spadu z chodnika, z wejściowego na ulicę. A tutaj teraz musimy zrobić taki myk, bo ogrodzenie wszędzie jest w poziomie. I teraz musimy zrobić, nie możemy tu zrobić spadu, bo większość spadu jest w tę stronę. Pochylenie całe jest w stronę bramy. Więc cały spad musimy lekko pociągnąć tam na narożnik, na załamanie chodnika. Z tamtej strony lekko tu, z tej strony lekko w tamtą stronę. I już woda nie będzie stała pod płotem, tylko sobie ładnie tutaj spłynie. Tu akurat będzie nie widać tego i długo nie będzie widać, bo to się na samym końcu pojawiło. Po prawej stronie będzie dodatkowy klomb zieleni. Tu macie, jak majster wstawił rurki, te żółte linie co były. Oczywiście z pochyleniem delikatnie w prawo. Zagęszczone dwa razy. Zdrapany piasek. Czy tam jak robicie podsypkę. Pod klinkier oczywiście nie robicie podsypki piaskowo-cementowej. Tylko naturalne kruszywa. Zaczniemy od opaski ładnie i do opaski lecimy wzorem. I to jest kontynuacja wzoru z podjazdu. Tu, gdzie jest ten skos po prawej stronie, na opasce, będzie odcięcie wzorów. Bo gdybyśmy jechali tak jodełką, to raz, że ta linia jodełka by była na pewno niezachowana, bo to na pewno by falowało gdzieś tam po drodze dookoła. A druga strona jest taka, że wzór by po prostu gdzieś tam znikał. Z jednej strony większe, z drugiej strony mniejsze docinki. Tak mamy mierzone ładnie na wymiar.
I z tej strony majster też zacznie jechać pełnym wzorem docinki, jodełki. I wtedy wszędzie na każdym chodniku mamy jodełkę. Jak są place szersze, to się zaczyna. Można kłaść jednym wzorem i się kładzie wtedy jeden wzór dookoła całego domu. Już tak robiliśmy, ale to w miejscu, gdzie były łuki. A tutaj wyszedł taki klombik. Po co ten klomb? Tu był taki skos, jak wcześniej mówiłem. Co majster mówił. Kurde, wygadałem się. Był ten skos. Skos był skuty i się okazało, że fundament od murka, tam od murka, od słupka nie widać. Tam, gdzie była ten osadnik, wystawał fundament i niedokończona elewacja. Po prostu wystawał beton. Trzeba było to skuć i dorabiać kawałek słupka. Żeby tego nie robić, jakoś to zakryć, przy okazji osadnik, rura była wyżej, wszystko ładnie było zakryte. Padło hasło, robimy klombik i tyle. I tak mówiłem, wcześniej to wszystko było zagęszczone, jakieś tam drobne gruzy pierdoły wrzucone w ten element wykuty, cały ten placyk, to zasypane tłuczniem. Tu po prawej stronie zobaczcie tą krechę, co majster nasypał tłucznia. Po co zasypał? Tam była rura kopana, jest przerwana podbudowa. Nasypujcie więcej, żeby jak zagęszczarka przejdzie szeroką płytą, to wciśnie wam ten wierzchołek i wtedy macie pewność, że wcisnęliście wierzchołek, bo jak pojedziecie po twardym dookoła, to tego w środku wykopu nie sięgniecie w ogóle. Nasypujecie wierzchołek, ten wierzchołek się wciska równo z betonem i wiecie, że jest zagęszczona dziura, a nie wszystko dookoła. No i tu ładnie zagęszczamy. Tam jest takie wyrównanie, że teraz majster jeździ, bo delikatnie narożnik był podniesiony, żeby właśnie ten próg, który tam był na początku, żeby to ładnie zniwelować. Później sobie zobaczycie na samym końcu, jak to wygląda, że faktycznie warto było to skuć, warto było dosypać tam tłucznia, wiadomo, te wszystkie pierdoły, po to, żeby właśnie było gładko. Jak możecie, to nie róbcie sobie schodów, a tym bardziej na środku placu gdzieś jakiś przełamań, coś. Jak się da, gładko, rozciągnąć to na całym placu. Majster rurki wstawia od ściany w stronę podjazdu. To jest dosyć duży spad, więc nie musimy się martwić, kombinować. To jest taki właśnie plus. W sumie na każdej budowie, na każdej inwestycji. Jeżeli są dobre, zdrowe spadki, to nie musicie się martwić. Oczywiście bez przesady, nie robimy tego byle jak, rzucamy rurkę na glebę i o, jest, nie? Bo i taki spad taki duży sobie poradzi. Nie, nie, wszystko musi iść do sznurka, płasko, płasko, równo, dwukrotnie zagęszczone, zdrapane, ścięte, piach ścinamy. Może to być wysiewka. U nas akurat cena wysiewki to jest chora cena dosłownie.
Także często, często, gęsto. Przeważnie zawsze robimy klinkier na piasku. Piasku jest, jak mówiłem, 3-4 cm. Tak powinno być. Nie robi się więcej, bo wiadomo, woda, coś tam. Mogą być z tego... Nawet nie potrafię podać przykładu, bo nie mieliśmy takiego przykładu. Przypadku znaczy się. I to jest pierwszy dzień. Taki można powiedzieć próbny duży plac, bo w jodełce trzeba uważać. I tu właśnie, tu dosłownie przed kamerą był największy problem. Nie wiem, trafiła się jakaś inna kostka, inna paleta. I tak ten dzień skończyliśmy. Trafiła się inna paleta i po prostu zaczęła ta linia tańczyć. I teraz po lewej stronie widzicie ten skos, znaczy nie widzicie tak pewnie. Jest linia rozpoczętego dzień wcześniej tego podjazdu, który był przed chwilą. I teraz tą linię musimy całą tutaj przeciągnąć aż do obrzeża. Tu jeszcze majster uzupełnił przy obrzeżu jakieś tam wszystkie wykopki, po to, żeby tego piasku właśnie było te maksymalnie 4 cm. Piach jest taki dosyć, powiem Wam, chillowy trochę, bo gruby. Dużo grudek, ale za to fajnie się obija. Tu macie rurki, jak są wstawione. Tam po obrzeżu będzie majster jechał dechą. Wiadomo, środek samą łatą. I tutaj też dechą po obrzeżu. Tam majster czyści. Jakby ktoś pytał, to łysy wrócił. No to tylko tutaj. Czyści po piasku obrzeża, bo taki wtarty piach gliniasty zostawi ślad. Na bank Wam zostawi ślady. Im bardziej dbacie w trakcie prac o porządek na budowie, na koniec macie lepiej. Nie musicie nic szorować, czyścić, kurde, chemii używać. Bo się nadeptało posypki, bo się, kurde, obrzeże pobrudziło, a inwestor, albo w ogóle sami robiliście i Wam to się nie podoba. I teraz lecimy linię. Tam wzdłuż, teraz już widać całą wzdłuż linię podjazdu, ta poprzeczna, tutaj do łaty. Tu jest na tyle krótka linia, że to można co jakiś czas łatą przy tego przymierzyć. Także po prostu nam o pół centymetra, centymetr nie uciekł klinkier. A jeśli ktoś jest zdziwiony, że klinkier tak ucieka, bo zwykła kostka, cegiełka, widać prostokąt i takie jaja. No przy klinkierze trzeba być cały czas czujnym. Na bank coś ucieknie. Jak nie będziecie kontrolować, na pewno ucieknie. No, klinkier żyje swoim życiem, kurde. O, to jest taki urok klinkieru. I tu mamy całą linię. Oczywiście linia strzelona do sznurka, no właśnie do sznurka, tak. Bez przesady z tym sznurkiem. Jak oko czegoś nie wychwyci, to znaczy, że tego nie ma, tak? Na siłę nic nie próbujcie, nie wiem, się uszczęśliwiać, bo coś zrobiliście do sznurka do milimetra. Nie ma to żadnego znaczenia. I czemu majster zaczyna od połowy, od środka? Ano dlatego, że wybrał sobie najdłuższy, najgłębszy punkt tam i ma najdłuższą linię. I się trzyma do najdłuższej linii. I co 2-3 metry bierze łatę, tak teraz kolejny raz, i on po prostu kontroluje, sprawdza.
Jak tu Wam pasuje 2 metry wstecz, metr do przodu, nie ma szans, żeby coś uciekło. Tak jak mówię, ten plac jeszcze nie jest jakiś taki gigant duży, żeby mieć sznurek przez całą budowę rozciągnięty i cały czas tego trzymać. Nawet jak Wam centymetr, dwa na całej takiej budowie sznurek, linia równo ucieknie, nie ma to znaczenia żadnego. Klinkier jest trochę koślawy, ale za to ma właśnie fajny urok taki swój. Te plamy, które tam widzieliście, to nie była różna kostka, po prostu była mokra i sucha. A tu co? Wejście. Schodów nie pokazywałem Wam. Były całe rozebrane, było na nowo klejone. Tam były daszki, a tutaj już nie ma daszków. Tam się pojawiły komentarze w poprzednim filmie, w pierwszej części, że ten pion nie powinien tak stać, powinien być przykryty. Tak też mówiłem w poprzednim filmie. Ten materiał trochę się nie nadaje na takie schody. Jest po prostu za niski. Stopień ma 15, 14,5 cm, a klinkier ma 20. Oczywiście co? Na takim wejściu małym ganku i tak kładziemy jodełkę, tak? Głupio by to wyglądało, gdyby była walnięta kostka wzdłuż, czy tam w poprzek, nie wiem, byle jak, byle nie w jodełkę. No, jodełka jednak musi być wszędzie. Tu już częściowo docięte. I tak zakończyliśmy dzień. Ładnie czochramy, czyścimy, studzieneczka obrobiona, klombik widać w pełnej krasie okazałości. Tu mamy cały placyk. Nie lejemy tego wodą po to, żeby podsypka związała. Po prostu ma być czysto. Codziennie czysto. Tu proszę zobaczyć, jaka instalacja. Wizja twórcza. Nie wiem, kto co miał na myśli sobie. Miasteczko stworzył. I kolejny dzień. Kostki mam przygotowane. Tu kawałek jeszcze rozbieramy starej kostki, bo tu stały palety, więc to cały czas było zastawione. Kostka wyjazd, wszystkie śmieci wyjazd. Tu jeszcze są obrzeża stare, które też trzeba wykuć. Podsypkę starą trzeba też wydubać, bo dosłownie 2 cm obok lecimy nowym obrzeżem. I proszę zobaczyć, bobkiem ładnie zdzieramy, skrobiemy wszystkie syfy, brudy niepotrzebne. Tam jeszcze będzie lekkie poszerzenie. Widać, co innego było. Jest zasypane tłuczniem, gruzami z kostki. Swoją drogą taki odpad z klinkieru. Bardzo dobry materiał na podbudowę gdzieś tam. Wiadomo, że tego nie ma na tony, kurde, to tam praktycznie to zostaje. My tam co drugi dzień mieliśmy kilka taczek tych odpadów. Kostka kładziona w jodełkę generuje sporo odpadów, tak? Docinek. I tych trójkątów, tak jak widzieliście w poprzednim filmie, cały tylny chodnik, 64 metry chyba tam wyszło chodnika. Z lewej, z prawej strony praktycznie docinka, tak? Po całej długości. I z tych trójkątów zostaje środek kostki, bo z jednej kostki są dwa trójkąty.
I te środki zostają odpady. I tak naprawdę to wykorzystywaliśmy, gdzieś tam też widzieliście w chodniku, było utopione. Tu na początku filmu też było to właśnie wrzucone. <clears throat> Idealny podkład. Bardzo fajny, twardy. Jakby to było jeszcze pokruszyć, petarda. I znowu majster zaczyna od środka, wybiera najdłuższą linię i jedzie jodełką. Z boku jak się kładzie, to tam mało, mało co przypomina jodełkę, dopiero jak się spojrzy w poprzek jodełki, to dopiero widać, bo wzór jest ustalony tak, że jak wchodzicie na posesję przez bramę albo przez furtkę, to widzicie jodełkę. Nie bokiem, to widzicie skosik i ta cała linia wychodzi. Jak tu wam ta linia z boku ucieknie, no to jesteście w czarnej, wiecie gdzie. To co jakiś czas trzeba wstać, po prostu spojrzeć, nie leniwić się. Trzeba za każdym razem linię sprawdzać. Rzut okiem na linię nic nie kosztuje. Chyba że ktoś nie rzuca okiem, bo się boi, że będzie musiał wstać coś zrobić. Oderwać się od dotychczasowych obowiązków, czy tam czynności swoich. <clears throat> Tu mamy linię, sprawdzamy w ten sposób i to jest druga linia. I tak naprawdę sprawdzamy linię na krzyż, tak? I powiem Wam, że ten dzień tak zakończyliśmy. Przygotowany następny dzień. Plancik, czy tam planik, plan przygotowany. 6:50, jedziemy. <clears throat> Powiedziałem celowo plan, czy planik, czy plan, nieważne. Jak zwał, tak zwał. Wiadomo, o co chodzi. Nazewnictwo tego nic to nie zmieni. Wracając do linii. No co możemy z linią robić? Pilnować. Cały czas patrzymy, kontrolujemy, rzucamy okiem. Dokładamy, dokładamy. I mamy całą linię. Ze środka wybieramy te najdłuższe linie i od niej zaczynamy. Wtedy macie pewność, bo jak z boczku gdzieś tam sobie zaczniecie, ta linia Wam lekko myknie, nie macie punktu odniesienia dłuższego i zaczną Wam się problemy robić. Zawsze to najdłuższą sprawdzamy. Tu oczywiście wyszła docinka, bo jakby inaczej. Nie ma metra prostego obrzeża czy opaski bez docinki. Przy jodełce nie da się po prostu. Chyba że ktoś jodełkę bokiem kładzie i ma tylko kwadraty. Albo jest cały wymiar, albo jest cały plac na wymiar i ma tylko kwadraty. Całość docięta, zagęszczamy dwukrotnie. To jest jeszcze przed zamuleniem. Tu za chwilę przejdziemy się z laczka. To jest ostatni dzień, chyba godzina 11.
Oj, Tomek, tu jeszcze dwie lampki są do cięcia. No to co to dla niego?
I mamy finał. Proszę zobaczyć, jak to wygląda teraz, a jak to było na samym początku. Kostka była zdjęta, to był ten klin, ten skos, co mówiłem. Teraz jest zlikwidowany, jest płaski. Po lewej stronie krawężnik lekko inaczej niż był, ale w linii. Tu doszedł chodniczek. Taras widzicie jak był, w poprzek, a jest w jodełkę. Lecimy dalej chodnikiem. To widzieliście w pierwszej części filmu. Tu jakieś wykwity, blade plamy widać. Żartuję. O, schody. I jak wyglądały, jak teraz wyglądają. Po lewej oczywiście większy ekran, tak było. Tu chodnika nie było, teraz jest. O, znowu wykwity. Nie, znowu żartuję. Tu widać wędrówkę mrówek, jak z domu wychodzą sobie na podwórko. I to jest proszek na mrówki. I tu macie już cały front od strony wejścia. Oczywiście Tomek, jak gdyby nigdy, gdyby nic, po prostu sobie taczką jedzie. Dobra, pojechał, idziemy dalej. Wejście. Klombiki 2. Tu macie też wiadełkę. Tu widać dwie po lewej, prawej stronie plamki takie z kostki, jaśniejsze. To nie jest jaśniejsza kostka, po prostu jest sucha bardzo. A tamte wszystkie były lane wodą. I mam wejście. Klombik po lewej, klombik po prawej. Tu po prawej była zmiana. Klombik był zamknięty prosto do krawężnika. Tutaj gdzie idziemy, dwa drzewka powstały w tym klombiku. Śmietniczek, oczywiście wiadełkę, bo jakby inaczej. Dojście do śmietnika. Pomyśl raz od frontu, jak ten placek wygląda. Klomb z Livio, obrzeże Livio. Tam osadnik ładnie się chowa, w kamyku ładnie sobie siedzi. Rzućcie okiem sobie na linię. Może majster ustabilizuje obraz, będzie widać lepiej. Pokaż majster to. O. Jest linia, jest. Oczywiście jak ona będzie na pół centymetra, centymetr gdzieś tam tańczyła na takiej długości, nic z tym nie róbcie, to nie ma w ogóle sensu. Jak nie widać, to nie widać. Jak oko teraz czegoś nie wychwyci, nie widzi, nie kuje w oko, to po co to zmieniać? Oczywiście kostka zamulona piaskiem na mokro. Nie nagrałem, nie wiem czemu. Byłem chyba gdzie indziej w tym momencie. I to zobaczcie. 4 cm klinkier, 4 cm piasku, reszta tłuczeń, 18 cm. Schody na taras z tyłu. Klombik z obrzeży Livio. Z kamyczkiem ładnie się komponują. Tu macie cały podjeździk.
Wejście centralne do budynku. Furteczka. I tak to wygląda podjazd. I to było na tyle. Dzięki, że byliście. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję tylko, że następnym razem szybciej się spotkamy. Na razie.